Gmina Działdowo zmienia oświetlenie z przestarzałego sodowego na nowoczesne ledowe. Zakończyła się wymiana na wszystkich słupach oświetleniowych. O szczegółach mówi wójt Mirosław Zieliński.
Zakończyła się wymiana e, lamp w całej gminie e, Działdowo. E, Chodzi o oświetlenie uliczne na, na ledowe. E, Całkowity koszt to jest około miliona złotych, rozłożony na pięć lat. Oczywiście tu najważniejszą, e, najważniejszym e, elementem tego było bezpieczeństwo, bo jest to światło bardzo białe i, i troszeczkę e, rozszerzone, ale bardzo ważnym elementem również jest oszczędność. E, Mamy zamiar na tych lampach oszczędzać około czterdzieści procent.
W planach jest również potężna inwestycja związana z montażem lamp hybrydowych.
Na jesieni gmina Działdowo aplikowała o środki do pana marszałka na budowę lamp e, hybrydowych. Oczywiście niedawno otrzymaliśmy informację, że, że takie pieniądze mamy. Jest to około dwa i pół miliona. E, Koszt własny w granicach czterystu tysięcy. Będzie wymienione sto trzydzieści siedem lamp na nowych osiedlach, które budują się wokół y, Działdowa, gdzie w tej chwili jest no, m, duża trudność i myślę, że i czas, i pieniądze, żeby pobudować normalną, e, normalne oświetlenie. Dlatego tu bardzo się cieszymy, i tym bardziej mieszkańcy, że, że tyle lamp hybrydowych powstanie. To też jest, mm, idziemy jako, jako gmina w stronę odnawialnych źródeł energii, gdzie e, oczywiście lampa hybrydowa będzie, będzie to pozyskiwanie energii e, ze słońca i e, z wiatru.
Dzięki omawianym inwestycjom zmniejszy się koszt oświetlenia w gminie Działdowo oraz negatywny wpływ na środowisko.